Nazywam się Bogusław Tański i od dwudziestu lat jestem specjalistą w prowadzeniu szkoleń z zakresu wiedzy specjalistycznej i zawodowej. Dzięki mojemu doświadczeniu wiem, jak należy przekazywać wiedzę, aby była skutecznie przyswajana przez odbiorców. Wprowadzamy na tutejszy rynek usługę szkolenia pracowniczego przy użyciu wirtualnej rzeczywistości. Dzięki nawiązaniu współpracy ze specjalistami w tworzeniu filmów trzysta sześćdziesiąt tworzymy na zamówienie indywidualne pod potrzeby klienta szkolenia w technologii wirtualnej rzeczywistości, między innymi z obsługi specjalistycznej aparatury czy maszyn. Nasze rozwiązanie pozwala na przeprowadzenie szkoleń w bezpiecznych warunkach w rzeczywistości wirtualnej. Zmniejsza to koszty pracodawcy związane z ewentualnym uszkodzeniem drogiego sprzętu, jak również poprawia to skuteczność szkolenia dzięki odtwarzaniu różnych scenariuszy sytuacyjnych. Technologia jest przyjacielem człowieka również w przekazywaniu wiedzy. Nasze usługi pozwolą pracodawcom na okazjonalne, jak i również regularne szkolenia swoich kadr w połączeniu tradycyjnych, sprawdzonych metod nauczania, jak i również przy użyciu nowoczesnych, zinformatyzowanych rozwiązań.